Ok, no to ja nazywam się Grzegorz Gołda, pracuję w Google od 4 lat. Do niedawna jako software engineer w cloudzie, ale od kilku miesięcy jako Site Reliability Engineer. Używam tu gotowych slajdów, które są po angielsku, ale będę mówił po polsku. Mam nadzieję, że to nie jest problem. Ok. Więc tak, prezentacja będzie o zasadach, w oparciu o które Google buduje rozproszone systemy. I są to takie wysokopoziomowe zasady, bo zgłębienie dowolnego z tych poruszonych tutaj tematów zajęłoby wiele godzin i to nie jest możliwe na takiej prezentacji, ale na końcu będzie kilka książek, które warto przeczytać, by pogłębić tę wiedzę. Google utrzymuje wiele systemów działających w skali planetarnej i tutaj te zasady tutaj przedstawione pomagają w uzyskaniu wysokiej niezawodności tych systemów, ale dotyczą one również mniejszych systemów, więc nie muszą być to <laughs> systemy w skali planetarnej. Problemy sieciowe występują wszędzie, prawda? Dyski mają ograniczoną żywotność, bugi w oprogramowaniu zawsze się zdarzają. I te zasady pomogą walczyć z tymi problemami. Więc tak, w pierwszej części prezentacji opowiem o głównych zasadach i są to po kolei definiowanie wymagań dotyczących dostępności danej usługi, identyfikacja wąskich gardeł, przewidywanie awarii, prostota oprogramowania, które budujemy, preferowanie mikrousług, load balancing i replikacja wszystkiego, co możliwe. Więc zacznijmy od wymagań. Więc co to znaczy, że serwis jest duży? To zależy od wielu czynników i warto się nad nimi zastanowić, by podjąć odpowiednie decyzje projektowe. I oczywiście mamy ograniczone zasoby, czyli czas ludzi, którzy będą ten software budować, pieniądze, ale istotnymi czynnikami są także czas i koszt niedostępności usługi i warto się nad tym zastanowić, skwantyfikować to, to znaczy ile kosztuje na przykład godzina downtime'u, tak? Czyli przez godzinę system jest niedostępny, ile pieniędzy tracimy. Bo na przykład, nie wiem, jeśli chodzi o Gmaila, tak? Powiedzmy Gmaila. <clears throat> Godzina niedostępności darmowej skrzynki pocztowej może się odbić lekko na reputacji, ale nie jest to duży koszt dla firmy, prawda? Natomiast godzina niedostępności chmury, gdzie nie można, nie wiem, używać żadnych instancji, no to jest katastrofa finansowa. Reputacyjna też, ale finansowa. Więc warto <clears throat> policzyć, Takie rzeczy. Drugi czynnik to koszt utraty danych, czyli co się stanie, jeśli dane zostaną stracone na zawsze. I na przykład utrata ostatniej linijki edytowanego dokumentu jest do przełknięcia dla użytkownika, ale utrata, nie wiem, danych użytkowników typu zdjęcia, powiedzmy, jakieś nagrania, to jest znacznie większy problem. Kolejny czynnik to wydajność przepływu i przetwarzania danych w zależności od aktywności użytkowników. Jeśli oczekujemy, że szczyt aktywności jest znacząco większy od średniej, to musimy inaczej zaprojektować system. I dzięki monitoringowi możemy śledzić wiele z tych aspektów działania systemu, ustawić cele, które chcemy osiągnąć, nazywamy to SLO. Przykładowe SLO to na przykład liczba poprawnych zapytań wysłanych przez użytkowników, które zakończyły się sukcesem w ciągu ostatniej godziny. I że to powinno być nie mniejsze niż powiedzmy 99,999% wszystkich zapytań. Staramy się utrzymać ten poziom. I zdefiniowanie takiego SLO, które odzwierciedla potrzeby użytkowników przy uwzględnieniu naszych zasobów i ograniczeń, to jest istotna część projektowania systemu. Ponieważ dzięki określeniu tych wymagań możemy dojść do wniosku, że nie warto inwestować zbyt wiele w pewne części systemu, ponieważ użytkownicy nie ucierpią zbyt mocno podczas ich awarii. Czyli nie jest naszym celem niezawodność każdego elementu jak największa, ponieważ jest to nierealistyczne, to znaczy nie ma tyle pieniędzy na świecie, żeby można było skalować w nieskończoność, tak? Trzeba tutaj podjąć jakieś decyzje. Następnym krokiem przy budowie takiego serwisu jest identyfikacja wąskich gardeł, które mogą utrudnić skalowanie w przyszłości. I chodzi tu o zadawanie takich pytań, jak na przykład w jaki sposób zużycie CPU czy pojemność dysków wzrasta względem liczby użytkowników lub liczby zapytań przez nich robionych. Czy architektura umożliwi skalowanie wydajności albo pojemności, czy możemy obsłużyć zmianę stosunku odczytów do zapisów. To wszystko warto się nad tym zastanowić, żeby wiedzieć, jak zaprojektować serwis, tak? Wiadomo, że nie przewidzimy wszystkiego, ale zadawanie takich pytań ułatwi nam projektowanie. I następny krok to zrozumienie, w jaki sposób elementy systemu mogą ulegać awarii i zaakceptowanie, że prędzej czy później jej ulegną, bo co do tego nie ma wątpliwości, tak? Dyski twarde zawsze mają ograniczoną żywotność. Jeśli mamy 10 tysięcy maszyn, wiadomo, że każdego dnia jakaś się psuje i trzeba to po prostu się z tym pogodzić i zaprojektować serwis tak, by działał pomimo tego. Więc musimy się zastanowić, tak, czy nasza architektura pozwoli serwisowi działać, gdy padnie część sieci na przykład, albo padną dyski z danymi.
Czy jesteśmy w stanie przetrwać utratę zasilania w jednym centrum danych, katastrofę naturalną, tego typu rzeczy. I teraz patrzymy na bardziej konkretne porady, jak zaprojektować systemy, które się będą skalować. O ile podczas prototypowania serwisu wygodnie jest używać jednej binarki z serwerem implementującym całą funkcjonalność, o tyle później warto podzielić ją na mniejsze i prostsze mikroserwisy. Weźmy na przykład pod uwagę no, taką usługę, w której będziemy uploadować i wyświetlać obrazki. Tak? Obie te aktywności różnią się znacząco charakterystyką. Wyświetlanie jest zwykle znacznie częstsze i wymaga jedynie odczytu danych. Upload jest znacznie rzadszy, ale jedno zapytanie trwa czasem dłużej. No i wymaga zapisu. Jeśli obie te funkcjonalności są zaimplementowane w tej samej usłudze, skalowanie jest trudniejsze i ciężej jest też zmierzyć wydajność takiego serwera, ponieważ no, rzeczy są ze sobą wymieszane trochę. No a skaluje się trudniej no, z tego względu, że jeśli chcemy wyskalować tylko odczyt danych, to niestety w przypadku takiego serwera mamy też funkcjonalność dotyczącą zapisu i one są ze sobą związane, tak? Jeśli wydzielimy dwie usługi, jedną do uploadu, jedną do wyświetlania, no to możemy skalować je niezależnie od siebie. Więc jeśli potrzebujemy zwiększyć wydajność odczytów na przykład, no to dodamy więcej serwerów służących tylko do odczytu. Podobnie serwer służący do uploadu może działać bez narzutu serwera służącego do odczytu. Jest to no, na przykład tak, garbage collector javowy. Powiedzmy, że serwis jest napisany w Javie, tak? I trzymamy sporo skeszowanych danych do odczytu. No i ten garbage collector co jakiś czas może po prostu zastopować wszystko. I jest to niepotrzebne w przypadku na przykład naszego serwisu, który zapisuje rzeczy. Dodatkowym benefitem takiego podejścia jest oczywiście też kod, który jest prostszy i łatwiejszy do zrozumienia. Kolejna rekomendacja to preferowanie mniejszych usług, najlepiej pozbawionych stanu. Chodzi o to, żeby zapytanie użytkownika mogło zostać w miarę możliwości obsłużone przez dowolny serwer, a przez mniejsze usługi rozumiemy mniejsze w sensie liczby obsługiwanych zapytań na sekundę. I to jest nieco nieintuicyjne, bo intuicja podpowiada, że jedna maszyna powinna obsługiwać jak najwięcej zapytań, tak? Chcemy to zmaksymalizować. Ale prędzej czy później osiągamy już taki ruch, że przekracza to możliwości pojedynczej maszyny i ostatecznie i tak musimy skalować to horyzontalnie. Więc lepiej zrobić to od początku, dobrze, Ale jest też drugi, ważniejszy powód. Mniejsze serwery działające na większej liczbie maszyn, schowane za load balancerem, chronią nas przed wielkimi awariami. To znaczy, jeśli taki mały serwer padnie, który obsługuje tam małą część ruchu, no to nie mamy problemu. Nasz serwis nadal może sobie obsługiwać zapytania użytkowników, oni się nawet nie zorientują, że coś jest nie tak. Gdy padnie duży serwer, no to musimy go od razu zastąpić, albo awaria jest widoczna. I kolejny benefit takiego skalowania horyzontalnego to możliwość inkrementalnego zwiększania wydajności przez dodawanie nowych małych maszyn i rozkładanie ruchu pomiędzy nie. Więc łatwiej jest zrobić upgrade systemu, możemy po prostu na jakiś czas wyłączyć jakąś maszynę, zrobić upgrade i wszystko będzie działać. I jeszcze jeden benefit, on jest ważny z punktu widzenia operacji, czyli SRE czy DevOpsów, że możemy powoli, małymi krokami rolloutować nowe wersje binarek. Czyli jeśli w jakiejś nowej wersji jest bug, możemy go wykryć dość wcześnie, no bo mamy dużo tych małych serwisów, update'ujemy jedną binarkę i okazuje się, że tam jest jakiś problem, ale no to dotyczy tylko bardzo małej części użytkowników. Robimy rollback i prawie nikt nie zauważy, że jest jakiś problem. Nie wszystko jednak można tak łatwo skalować horyzontalnie, bo o ile do wyświetlania obrazków nie potrzebujemy utrzymywać dużo stanu, znaczy w ogóle stanu, po prostu odczytujemy dane i wysyłamy do użytkownika, o tyle większość użytecznych aplikacji stanu potrzebuje. No i chodzi tu o bazy danych, czy jakieś dokumenty trzymane w pamięci RAM serwera. I aby móc skalować taką aplikację, stan nie może być trzymany na jednym dużym serwerze, czy tam jednej bazie danych. Więc podstawowym sposobem na rozwiązanie tego problemu jest partycjonowanie albo sharding. Czyli wiele serwerów utrzymuje stan różnych fragmentów przestrzeni danych, to znaczy dzielimy sobie przestrzeń na jakieś tam fragmenty i dzielimy ją pomiędzy wiele serwerów. Więc możemy to dzielić na podstawie klucza albo hasza i load balancer może decydować, do którego serwera wysyła requesty, no, na podstawie tego hasza. I gdy potrzebujemy skalować taką bazę danych, no to po prostu dodajemy nowe maszyny i możemy tę przestrzeń kluczy podzielić między nie. Drugi sposób na skalowanie aplikacji stanowych to caching danych do odczytu, ponieważ zapisy są często znacznie rzadsze. Wybrane maszyny są wtedy odpowiedzialne za zapisywanie stanu i aktualnianie cache'a. Ale to to też powoduje pewne problemy, o czym będziemy mówić dalej.
Tak, ten slajd jest o tym samym. Ok, więc teraz omówimy sposoby budowy takich systemów zgodnie z tymi zasadami, czyli będzie trochę o load balancingu, o koordynacji i utrzymywaniu konsensusu pomiędzy rozproszonymi węzłami oraz problemy związane z zachowaniem stanu. Tak, load balancing jest podstawową techniką używaną do budowania takich skalowalnych systemów. Koncepcja jest dość prosta. Serwer otrzymuje zapytania i wysyła je do jednego z wielu frontendów czy backendów, które potrafią obsłużyć tak, aby ruch rozkładał się równomiernie. W przypadku aplikacji stanowych load balancer musi też umieć, do którego dokładnie serwera trzeba wysłać dane, jeśli wymaga tego właśnie stan, tak? Czyli użytkownik może mieć swoje dane na jakimś konkretnym serwerze i musimy się niestety tego trzymać. Load balancer też może się tym zająć. Robi to na podstawie na przykład jakiegoś ID użytkownika. I load balancery są krytycznym elementem infrastruktury w Google. Używamy ich wszędzie, na wielu poziomach i z punktu widzenia operacji są one też bardzo przydatne, ponieważ kiedy jest jakiś problem, to wystarczy powiedzieć load balancerowi, żeby po prostu pewnych maszyn nie uwzględniał. I tyle, koniec. Tak, na tym slajdzie widać najprostszy load balancing, czyli jeden serwer rozdziela zapytania pomiędzy wieloma backendami, ale w praktyce no to używamy po prostu wielopoziomowych hierarchii. Z load balancingiem związana jest ściśle replikacja, czyli projektujemy usługi tak, żeby mogło działać wiele ich kopii. Jak wcześniej wspominałem, zmniejsza to ryzyko dużej awarii, ale też pozwala agresywnie skalować horyzontalnie, bo po prostu dodajemy nowe maszyny, load balancing rozdziela ruch równomiernie między te procesy. I często stosujemy tutaj zasadę takiej N plus 2 redundancji, czyli jeżeli do obsłużenia ruchu wystarczy nam N serwerów, to dokładamy dwie dodatkowe kopie, żebyśmy mogli przetrwać na przykład maintenance jednego z takich serwerów i awarię drugiego. I tak, problem utrzymywania stanu. Więc gdyby nie było stanu, no to wszystko byłoby super. Moglibyśmy skalować w nieskończoność za pomocą po prostu kopiowania replikacji, tak? No ale niestety nawet nieskomplikowane aplikacje potrzebują utrzymywać jakiś stan pomiędzy zapytaniami.
Czy to w bazie danych, czy w pamięci RAM. I ponieważ stan utrudnia nam to skalowanie horyzontalne, trzeba dokładnie przemyśleć, jakiego stanu naprawdę potrzebujemy i gdzie powinniśmy go przechowywać. I to jest już kwestia zależna od aplikacji, tak? Jakie mamy problemy w takich aplikacjach? To jest najgorszy przypadek, czyli że stan musi być obsłużony przez jeden konkretny serwer i zapytania od tego samego użytkownika muszą do niego trafić. No to jest zaprzeczenie tego skalowania horyzontalnego, no bo w tym momencie ten pakiet zawsze idzie w tym samym kierunku. Nie możemy, nie jest tak, że dowolny serwer może go obsłużyć, tak? Może się też zdarzyć w tym przypadku, że jeden serwer będzie otrzymywał większość ruchu, a pozostałe będą bezczynne, tak? Chcemy tego uniknąć. Więc jak to rozwiązać? No jednym z takich pierwszych kroków jest rozdzielenie właśnie tego zapisu i odczytu, no ale to tylko pierwszy krok. W tym rozwiązaniu mogą występować problemy ze spójnością danych. To znaczy zapis do jednego backendu wywołuje zapytania do tych serwisów cache'ujących, nakazujące im aktualizację tego cache'a, prawda? Ale jeśli są to zapytania synchroniczne, no to wtedy wydłuża się czas takiego zapisu, prawda? Bo musimy poczekać, aż wszystkie serwisy potwierdzą, że tak, że otrzymały to zapytanie. A jeśli aktualizacje są asynchroniczne, no to wtedy właśnie możemy mieć ten problem ze spójnością, no bo jakiś jeden z tych serwerów może mieć, powiedzmy, stan jeszcze sprzed zapisu, jeszcze nie przetworzył tego naszego zapytania. No i jest to dla użytkownika czasami no, taki problem, że widzi, że no, na przykład pisze komentarz, ale za chwilę go nie widzi, bo po prostu inna replika odczytuje dane. Więc w jaki sposób możemy wyskalować takie komponenty, które potrzebują stanu? Podobnie jak inne, czyli poprzez replikację, partycjonowanie i load balancing. I jak to zrobić? Więc nawet dzisiaj wiele aplikacji ciągle trzyma, powiedzmy, bazy danych z backupem, ale na jednej instancji. Skalujemy ją wertykalnie, zwiększamy dysk, zwiększamy RAM, no ale to tylko do pewnego poziomu. Poza tym jest ten problem, że tymczasowa awaria, czyli nie jakaś utrata danych i że musimy potem odczytać z backupu, tak, ale tymczasowa, po prostu tracimy Tracimy połączenie z tą bazą danych. No sprawia, że tracimy, nasza usługa, tak, nie może korzystać z tych danych. No i to jest katastrofa. Więc rozwiązujemy to poprzez partycjonowanie i możemy haszować ID obiektów, mamy kilka serwerów, przypisujemy im jakieś zakresy, czyli na przykład hasze zaczynające się od A do K idą do jednej z tych partycji, pozostałe do drugiego. Load balancer powinien wtedy wiedzieć, gdzie zrutować te zapytania. Znaczy można to rozwiązać na wiele różnych sposobów, ale nie wchodźmy w to głęboko. Więc załóżmy, że load balancer to rutuje, tak? Partycje są replikowane z redundancją N plus 1 lub N plus 2, zależnie od tego, jak ważne są te dane. I to łatwo się skaluje. Jeśli któryś zakres, jeśli jakaś partycja, tak, jakiś zakres haszy staje się zbyt duży, no to możemy go po prostu podzielić i przenieść część na nowe maszyny. I jeśli dobrze wybraliśmy nasz schemat haszowania, czyli powiedzmy, nie wiem, miliard możliwych wartości, no to mamy bardzo duże pole manewru, żeby to dzielić, dzielić, dzielić w przyszłości. Jeśli zrobimy to źle, no to tak, to jest to wtedy problem, żeby to potem podzielić ponownie. Okej, tak. Projektowanie takiej aplikacji wymaga aktywnego poszukiwania wąskich gardeł. I dla każdej istotnej funkcji powinniśmy sprawdzić, czy da się ją skalować horyzontalnie. Tak, więc już nie patrzymy na cały serwis, tylko na poszczególne funkcje. Czy da się skalować horyzontalnie, jakie są wymagania sprzętowe, ile potrzebujemy zasobów. I identyfikujemy single points of failure, czyli no nie wiem, pojedyncze punkty awarii, nie wiem, tak po polsku to będzie brzmiało chyba. Tak, więc każda funkcja, sprawdzamy, czy jest jeden punkt, który może ulec awarii, który sprawia, że przestaje ona działać. Chcemy tego uniknąć. Próbujemy mierzyć wydajność każdej takiej funkcji. Na przykład zadajemy sobie pytanie, co się stanie, jeżeli ruch będzie nagle 10 razy większy. I jeśli chodzi o design, to też dobrym pytaniem jest, czy nasz design pozwala łatwo rozszerzyć naszą aplikację o dodatkowy data center. Jeśli nie, no to mamy problem ze skalowalnością. Więc te pytania warto sobie zadać jeszcze zanim potrzebujemy wyskalować naszą aplikację.
Okay. Teraz będzie o spójności stanu. Ja chyba trochę za szybko to robię, bo zbliżam się już do końca, a jeszcze sporo czasu, ale okej. Ok, więc powszechnie znane jest twierdzenie CAP, czyli że z trzech rzeczy, spójności, dostępności, tolerancji na split sieci, możemy mieć tylko dwie. Nie da się tego przeskoczyć, należy to zaakceptować, należy to uwzględnić w projektach. I to, co my robimy w Google, no to mamy różne systemy, które po prostu kładą nacisk na różne aspekty. Czyli niektóre faworyzują spójność, ale inne dostępność. I okazuje się, że często spójność jest mniej istotna niż dostępność. Używamy bardzo często algorytmu Paxos, pozwalającego na osiąganie konsensusu w takim rozproszonym systemie. Jest on bardzo szeroko stosowany u nas. Tak, to jest taka standardowa, dobrze zrozumiana już metoda podejmowania decyzji w takim rozproszonym systemie między węzłami, gdzie, nie wiem, dużo rzeczy może się zepsuć. Tak? Połączenie może paść, storage może zniknąć. I dwa takie powszechnie używane w Google systemy, Chubby i Spanner, są oparte na Paxosie. Spanner to jest taka globalna, rozproszona baza danych. Jest opisana fajnie w publikacji dostępnej w internecie Spanner Google's Globally Distributed Database. To akurat polecam przeczytać. To jest taka dość naukowa, ale bardzo fajna. I do jakich celów używamy tego Paxosa? Więc przede wszystkim wybór lidera, czyli kiedy z wielu procesów tego samego rodzaju musimy wybrać jeden, który będzie w jakiś specjalny sposób się zachowywał. Czyli powiedzmy mamy kilka serwerów i jeden musi zapisywać, a reszta tylko replikować zapis stanu. Chcemy wybrać tego lidera. Grupowanie procesów to kolejne zadanie. Oraz kontrola dostępu do rozproszonych danych i koordynacja pracy. I co to wszystko znaczy? A, tu jeszcze na prezentacji są wymienione inne, ale nazywanie rzeczy i key value stores, reliable message queuing, to są takie specjalne case'y tego, co tu napisaliśmy.
Tak, osiąganie konsensusu nie jest tanie, więc używamy go stosunkowo rzadko, to znaczy to nie jest tak, że możemy sobie cały czas używać tego algorytmu co, nie wiem, co sekundę, ponieważ wymaga to przesyłania danych między procesami i także sporej liczby replik. I w Google mamy tak minimum 5 replik, jeśli chodzi o Paxosa. Tak, i właśnie, do czego używamy w tym naszym przykładzie? To jest przykład tej naszej partycji z kilkoma replikami. No i tutaj Paxos służy do grupowania tych replik w shardy i to się, wiadomo, no tutaj może właśnie sieć się zepsuć na przykład. Potrzebujemy jakiegoś konsensusu, żeby inne nody wiedziały, które są akurat w tej grupie, które nie. Wybór lidera tutaj jest konieczny, ponieważ chcemy zapis, żeby jednak obsługiwał jeden serwer, żeby dane były spójne. Ten serwer będzie powiadamiał pozostałe repliki, no to właśnie używamy wtedy Paxosa, żeby to zrobić. Ale nie uruchamiamy tego Paxosa, tak jak mówiłem, przy każdym zapisie. Lider jest wybierany na pewien czas, jest jakiś tam timeout. I ten temat jest dość trudny, dość głęboki i ja nie jestem w tym ekspertem. Na co dzień po prostu używamy gotowych bibliotek, sprawdzonych usług. To wszystko minimalizuje szanse błędów implementacyjnych, ale jest to konieczność właśnie przy tak dużych systemach, gdzie wiele może się zepsuć. Ok. No i teraz będzie podsumowanie. Więc podsumowanie jest takie, że w Google posługujemy się tymi wysokopoziomowymi zasadami przy budowaniu tych usług, bo zakładamy, że serwery będą ulegać awariom. To jest podstawowe założenie. Dlatego budujemy mikrousługi, które łatwo replikować. Wszędzie używamy load balancingu na wielu poziomach. Rozdzielamy ścieżki odczytu i zapisu, kiedy tylko możliwe. Dzielimy stan na partycje, replikujemy te partycje. No i używamy właśnie Paxosa i podobnych algorytmów pozwalających na osiągnięcie konsensusu, kiedy na przykład, nie wiem, sieć jest zawodna. I tutaj książki. Tak, to są dobre książki, ale ja mam jeszcze jedną, której tutaj nie ma, którą też polecam, to jest Mark Kleppmann, Designing Data Intensive Applications. To jest też dobra książka, którą można sobie poczytać, żeby się wgłębić w ten temat. I zachęcam do tego. I to będzie koniec.
Ale ja mam jedno pytanie. Jak mówiłeś o CAP-ie, to powiedziałeś, że spójność jest mniej istotna niż pojemność. A ja się pytam, dlaczego?
No nie zawsze potrzebujemy spójności. Czasami możemy pozwolić sobie, bo na przykład możemy pozwolić użytkownikowi, żeby problem rozwiązał sam, tak? Mamy dwa serwisy, które w pewnym momencie gdzieś tam coś się rozjechało, tak? Mamy dane zapisane tutaj jedne, mamy dane zapisane tutaj, no powiedzmy, że będzie to edycja jakiegoś doka. I możemy pozwolić użytkownikowi, żeby ten problem rozwiązał. Na przykład. Po prostu. Koszt rozwiązania tego w inny sposób byłby zbyt duży i tyle.
Słuchaj, pojawiło się pytanie, może nie dokładnie systemów rozproszonych, ale jest prośba do Ciebie, żebyś wyjaśnił, kim tak naprawdę jest SRE.
A, okej. No to SRE to są ludzie, którzy przede wszystkim tak zajmują się właśnie niezawodnością, czyli on-call, rozwiązywanie problemów, które muszą rozwiązać ludzie, ponieważ automatyzacja zawiodła. No ale też właśnie w czasie, kiedy nie jesteśmy na on-callu i kiedy nie ma problemów, no to tworzenie tej automatyzacji, poprawianie tej niezawodności, próba przewidywania problemu, zanim wystąpią, i rozwiązywanie ich.
Czyli taki trochę detektyw.
No. I mamy też takie spektrum trochę, różne teamy, wydaje mi się, mają różny nacisk na to, jak wiele kodu same piszą.
Musicie
Na przykład w moim teamie jest całkiem sporo tego, w innych mniej. Więcej pracy operacyjnej, no to jest różnie.